I muzyka wkoło nas rozkwita, choć nie widać żadnego muzyka.
Światłem gwarem wypełnia się scena. To początek wielkiego patrzenia.
Wędrujemy ścieżką leśną, bardzo białą, bardzo śmieszną. Co tam kicha z prawej strony? To krzak strasznie przeziębiony, o mrowisko się opiera, białą chustą nos wyciera, wrzeszczą drzewa.
Przestań kichać, tylko ciebie w lesie słychać.
Co my z tobą zrobić mamy? Chyba razem pokichamy.
I już kicha cały las, wszystko kicha wokół nas. Raz gałęzie, a raz pnie i zmarznięte szyszki dwie.
Więc smykamy ścieżką leśną, bardzo białą, bardzo śmieszną. Omal nóg nie pogubimy, bo kataru się boimy.
Głowa i brzuszek też.
Marchewkę jedz raz, dwa, lub pachnie gdzie się da. Koktajle, soki pij i zdrowo, zdrowo żyj. Nie marudź, lecz się rusz i biegaj z nami już, bo ciało twoje wie, że zdrowym zostać chce.